Cześć moi drodzy, nie wiem, czy słyszeliście, ale ostatnio McDonald's nawiązał współpracę z raperem Matą. I wydawać by się mogło, kogo to do licha powinno obchodzić? Przecież współpraca jak każda inna, przecież cały czas, każdego dnia dowiadujemy się o tym, że jakiś tam raper, jakiś tam piosenkarz, aktor i tak dalej nawiązali współpracę ze znaną marką. No kogo to powinno obchodzić? Otóż tym razem wybuchła afera. Afera o to, że 21-latek, który rapuje w swoich tekstach między innymi o tym, że trzeba
Jebać telewizję polską! Jacek Kurski, chuj ci w dziąsło! Przestań mi kurwa rodzinę prześladować!
czy też o chlaniu, ćpaniu i wielkości penisa, nie jest autorytetem żywieniowym i nie mówi wam, żeby jeść marcheweczek. I oto wybuchła awantura. Awantura o to, że reklamowanie McDonalda jest nad wyraz nieetyczne, godne krytyki i godne pożałowania. Że powinniśmy reklamować tylko rzeczy zdrowe dla naszej planety i nawet jeżeli rapujemy o chlaniu, ćpaniu i
Jebane młotki, zostawcie nasze schodki. My tu tylko pijemy to piwo i palimy lolki, no sorki.
to powinniśmy stanąć na straży moralności i nie reklamować McDonalda. Dyskusja na temat Maty dzieje się na dwóch płaszczyznach. Jedna to jest w ogóle zastanawianie się, czy etyczne, czy moralne jest reklamowanie czegokolwiek niezdrowego i w ogóle jaki wpływ ma reklama na to, jak postrzegamy świat. O tym zajmiemy się później. Natomiast drugim aspektem dyskusji jest to, czy Mata, czy w ogóle osoba rozpoznawalna powinna dla własnych zysków reklamować rzeczy niezdrowe. I czy w ogóle osoba rozpoznawalna <laughs> powinna nam mówić, jak żyjemy.
Piszą mi w DM sfrustrowane matki o demoralizacji ich dzieci i rodzin, a ja tylko mówię, jak żyją, to wy mówiłyście, jak mają to robić.
Czy powinna być autorytetem dietetycznym, mimo że zajmuje się zupełnie czym innym. Można rzucić tutaj takim powiedzeniem, że zapomniał wół, jak cielęciem było. Otóż wiele osób czepiających się Maty są to osoby mające 30-40 lat na karku, które postrzegają świat trochę inaczej, być może mają już trochę, no, mają już swoje rodziny, trochę inne postrzeganie świata. Natomiast no, zastanówmy się, jakie mieliśmy postrzeganie świata w wieku 21 lat. Ja się nie uważam za osobę starą, bo mam tylko 5 lat więcej od niego, natomiast już ja mogę stwierdzić, że 5 lat temu no, o wiele bliżej mi było do takich przyziemnych tematów, jak po prostu sobie picie piwka i chillowanie, nie? I ciężko wymagać od osoby mającej 21 lat, żeby nagle przejmowała rolę autorytetu dietetycznego, żeby w ogóle interesowała się takimi rzeczami. Jak najbardziej współpraca dużych firm ze znanymi osobami zawsze ma w głównej mierze charakter wizerunkowy i charakter finansowy. I jak najbardziej ta współpraca obu tym podmiotom się opłaci, ponieważ to jest zgodne z jego wizerunkiem. Ludzie oczywiście nie rzucą się nagle do Maka po tym, jak zobaczyli tą reklamę, ponieważ każdy z nas zna Maka. Mak w Polsce jest od 30 lat, więc to nie jest tak, że na rynek nagle wchodzi nowa, niezdrowa rzecz, która wypruwa nam mózgi. W całej tej dyskusji przeczytałem m.in. opinię wielu dietetyków, że chcieliby, żeby Mata reklamował zdrowe rzeczy, typu jakieś tam marcheweczki. No i dobra, no jeżeli Mata <laughs> nawijałby o marchewkach na swoich utworach albo brał siano za reklamowanie marchewek, jakichś tam keto pierożków czy wege burgerów, no to po pierwsze nie byłoby to do końca spójne z jego wizerunkiem, więc mogłoby się okazać w ocenie ludzi, że to nie jest do końca prawda to, co on mówi, a on chce być autentyczny.
Druga kwestia, że to nie jest specjalnie dla ludzi atrakcyjne, ponieważ ludzie mają kompletnie w dupie swoje zdrowie i na tym polega problem. Każdy wie, że mak jest niezdrowy. Co wy myślicie? Mam wrażenie, że dietetycy traktują ludzi troszeczkę jak idiotów, czyli myślą, że no nikt nie wie, że to jest niezdrowe. Ja jak najbardziej wiem, że McDonald's jest niezdrowy i myślę, że wiem to, odkąd byłem małym, małym dzieciakiem i większość osób też wie, że mak jest niezdrowy. Poza być może dziećmi, ale to już inna sprawa, o tym będzie później. Natomiast większość osób właśnie chodzi do McDonalda, bo jest smaczny, bo jest fajny i bo zdrowie ich nie interesuje, ponieważ no, dopóki nie boli ich wątroba, żołądek, nie mają jakichś tam innych problemów, to nie myślą o profilaktyce, czyli co będzie w przyszłości. I to jest właśnie rola dietetyków, żeby uświadamiać ludzi. To jest właśnie też rola rządu, zamiast zakazywać. Też właśnie będzie później dyskusja o tym, że żeby wszystko zakazać, zakazać reklam, zakazać tego, to może lepiej ludzi po prostu uświadamiać. Natomiast ten problem zupełnie, zupełnie nie dotyczy Maty. To jest po prostu osoba, na której wieszano psy, bo akurat się nawinęła. Ten problem dotyczy ogólnie podejścia do maka. Każdy wie, co to jest mak. Każde dziecko jadło w McDonaldzie, każdy nastolatek jadł w McDonaldzie. Oni wiedzą, co to jest. To nie jest jakaś nowa rzecz, która nagle wow, pojawiła się. I jak najbardziej reklama ma wpływ na to, jak postrzegamy świat. Reklama ma wpływ na to, że postrzegamy McDonald's jako coś takiego pozytywnego, przyjaznego rodzinie, a nie zastanawiamy się na tym, że to jest być może dla nas niezdrowe, powinniśmy trochę ograniczyć. Natomiast nie można wszystkiego zrzucać na reklamę, nie można obwiniać samej reklamy. Oczywiście, że w sztabach marketingowych pracują ludzie, którzy się znają na ludzkiej psychologii, ale nie można wszystkiego zwalać na to, że o, tam są mądrzy ludzie, więc oni będą nam manipulować. Wyobraźcie sobie sytuację, że ja widzę reklamę nowego iPhone'a. Wow, iPhone 13, muszę go mieć. Dobra, kupuję sobie tego iPhone'a, 3 minuty się pobawiłem, potem doszło do mnie, że to bez sensu i żalę się w internecie, że reklama zmanipulowała mnie, że kupiłem sobie iPhone'a i reklamy iPhone'ów powinny być nielegalne. No byście mieli mnie chyba za idiotę, nie? Natomiast <laughs> w sytuacji dietetycznej to tak wygląda, że ludzie się żalą, że jedzą niezdrowo, bo są reklamy niezdrowego jedzenia. Albo ludzie się żalą, że dzieci chcą iść do McDonalda, bo zobaczyły reklamę niezdrowego jedzenia. No dobra, ale wy też macie na to wpływ. Bardzo ważne jest to, żeby też samemu podjąć odpowiedzialność za swoje czyny. Tak jak ja bym kupił iPhone'a, który by mi się okazał niepotrzebny, wziąłbym go na raty, wciągnąłbym się w spiralę długów, nie mógłbym spłacić, siedziałbym na telefonie, więc wyleciałbym z pracy, zamieszkałbym pod mostem, a po 10 minutach by mi się rozładowała bateria do iPhone'a i bym nie miał już nawet możliwości korzystania z tego iPhone'a, bo pod mostem nie ma ładowarki. To wtedy odpowiedzialność spadłaby na mnie, to jest moja odpowiedzialna decyzja. Natomiast w przypadku dzieci to jest właśnie odpowiedzialna decyzja dorosłych, żeby ich uświadamiać. Oczywiście dzieci nie mają jeszcze tak ukształtowanego światopoglądu. Być może one będą na tę reklamę reagowały bardziej, reklama będzie dla nich bardziej sugestywna, natomiast jest to właśnie w gestii rodziców, żeby ich uświadamiać, żeby budować te pozytywne wzorce. Przecież, tak jak już mówiłem, McDonald's nie jest niczym nowym. Ja dorastałem też z tym McDonaldem. McDonald's jest od 30 lat, więc przez całe moje dzieciństwo, przez całe moje życie ten McDonald's był na każdym kroku.
Były billboardy, była reklama jakaś w telewizji, później w internecie, były kupony w skrzynkach pocztowych i co? I wyrosłem na jakiegoś bezmózgiego zombie, który żywi się w McDonaldzie? Nie, oczywiście, że nie. Abstrahując od tego, ja nie za bardzo lubię McDonalda. Myślę, że każdy powinien mieć prawo do jedzenia maczka ile chce i kiedy chce, chcącemu nie dzieje się krzywda, natomiast ja za tym maczkiem specjalnie nie przepadam. Bywam tam może 2-3 razy w roku, z tego ostatni raz jak byłem w McDonaldzie to było na trasie na autostradzie. Zatrzymaliśmy się tam głównie po to, żeby skoczyć do toalety. Ja sobie zamówiłem McFlurry, bo nawet za tymi kanapkami specjalnie nie przepadam. Natomiast za dzieciaka oczywiście widziałem, że tam jest kolorowo, ładnie, fajnie, zabaweczki rozdają, więc było to atrakcyjne. Natomiast jak mówiłem mamie, że chcę iść do McDonalda, to to nie było tak, że od razu dobra, to idziemy do McDonalda. Z reguły do tego McDonalda nie chodziliśmy, czyli to jest właśnie przykład tego, jak rodzice mogą wpływać na kształtowanie świata u dzieci. Jeżeli rodzice powiedzą dzieciom, że być może ten McDonald's nie jest specjalnie zdrowy i możemy tam iść raz na jakiś czas, ale raczej starajmy się jeść w domu, nie miejmy tego nawyku, żeby co chwila chodzić gdzieś tam po restauracjach, to dziecko też dorośnie z tym nawykiem. Tak samo dyskusja dotyczy kształtowania innych nawyków, takich jak nie kupowanie sobie przekąsek czy nie zamawianie na wynos. Jeżeli dajesz dziecku 5 zł, żeby sobie coś kupiło w sklepiku szkolnym czy w sklepie na śniadanie, bo nie chce ci się wstać 10 minut wcześniej, żeby dziecku to śniadanie zrobić, no to oczywiście to zamiast kształtować w dziecku ten pozytywny nawyk, żeby jadło gdzieś tam zdrowo, jadło jakieś tam kanapeczki, zbilansowane bądź nie, no to kształtujesz w nim ten nawyk, żeby sobie kupowało cukierki. I o kogo za to obwiniasz? To świat jest zły, to sklepiki są złe, w sklepikach są słodycze, reklama jest zła i w ogóle, ale to nie jest moja wina, to nigdy nie jest moja wina. Tak samo w przypadku, kiedy nie masz czasu zrobić dziecku jakiegoś tam obiadu, kiedy nie ma ciepłego obiadu w domu, tylko jest ten obiad zamawiany albo dziecko musi żywić się samo. To też najłatwiej jest zwalić na cały świat, że nie mam czasu, że teges, że tutaj pracuję, walczę o lepsze jutro, nie mam na nic czasu. Najłatwiej jest zawsze zwalić na kogoś, nie podjąć decyzji samodzielnie. Natomiast ja na przykład przez to, że zawsze miałem ten obiad w domu, prawie zawsze, tak samo, że miałem zawsze to śniadanie do szkoły, no to już budowało we mnie ten nawyk, żeby nie łazić sobie nie wiadomo gdzie, nie kupować po sklepikach szkolnych batoników. Natomiast ja jako dziecko miałem dużą nadwagę. Nie jadłem fast foodów, nie jadłem jakoś nie wiadomo jak słodyczy, nie jadłem na mieście, a i tak miałem bardzo dużą nadwagę. Więc to nie jest tak, że ja miałem jakąś stalową psychikę, byłem jakimś eksperymentem, który przypadkowo się udał i nie chodzi do maka. Mimo tego, że nie chodziłem do maka, i tak miałem bardzo dużą nadwagę za dzieciaka. Czemu? Ponieważ nie miałem ani świadomości dietetycznej, ani ruchu. To, że nie jadłem McDonalda, nic kompletnie nie dawało, skoro i tak jadłem po prostu na przykład większe porcje bułek, ponieważ żyjemy w społeczeństwie, gdzie wszystko jest podane na tacy. Nie żyjemy jak 80 lat temu, gdzie była bieda, nie było co jeść, dostęp do jedzenia był utrudniony i też jedzenie było średnio po prostu mniej smaczniejsze. Większość z nas obecnie żyje w społeczeństwie, w którym nie musimy wstawać rano, rąbać drewna, nie musimy iść 3 km do szkoły rano, mamy wszystko podane na tacy, nie musimy obrządzać gospodarstwa z reguły.
Więc jeżeli mamy bardzo dużą dostępność smacznego jedzenia, nie musimy kiwnąć palcem, żeby to jedzenie upolować i też nie musimy w ogóle kiwnąć palcem, żeby cokolwiek zrobić, to oczywiście, że nasza aktywność będzie dość niska, a no nasze spożycie kalorii będzie dość wysokie. No i teraz pytanie, jak udało mi się schudnąć? W wieku powiedzmy gimnazjalno-licealnym nie miałem jeszcze w ogóle ani najmniejszego pojęcia o dietetyce, dlatego że przez wszystkie lata szkoły nikt mi nic o tym nie powiedział. Udało mi się schudnąć, bo zacząłem więcej się ruszać, ponieważ nigdy się specjalnie nie ruszałem, a teraz nagle boom, zacząłem chodzić na boisko, zacząłem grać w piłkę, robić jakieś tam inne rzeczy. Wow, nie? Psz. Mówi się, że 30% dzieci w wieku szkolnym ma nadwagę. I najłatwiej jest wskazać jednego winnego. Fast foody. To oczywiście nie jest nigdy nasza wina, to jest wina fast foodów. Bo teraz te fast foody to wszystko. Najłatwiej jest zrzucić na fast foody. Dlaczego jest łatwo zrzucić na fast foody? Dlatego, że każdy na świecie wie, że to jest niezdrowe, więc nie ma w tej kwestii żadnej dyskusji. Oczywiście są bogate, są wszędzie, na każdym rogu i po prostu wielki kapitalizm, konsumpcjonizm nas niszczy, nie? Najłatwiej jest rzucić na fast foody, natomiast być może problem leży gdzie indziej. Być może te 30% dzieci w wieku szkolnym ma nadwagę właśnie dlatego, że się kompletnie nie rusza, dlatego, że nie lubi się ruszać, dlatego, że być może rodzice ich nie zachęcają, bądź nie mają czasu oraz też być może dlatego, że niedawno jeszcze mieliśmy lockdown, gdzie dzieci do 18 roku życia, które najbardziej potrzebują ruchu, teraz nagle tego ruchu nie miały, bo miały zakaz wychodzenia z domu. Natomiast ja w ogóle nie neguję tego, że fast foody są niezdrowe. Jak najbardziej fast foody są potencjalnie szkodliwe dla zdrowia i naszej sylwetki. Jedzenie rzeczy wysoko przetworzonych, takich jak właśnie słodycze, cukierki, jakieś tam fast foody czy napoje słodzone, jak najbardziej sprzyja temu, żeby łącznie spożywać więcej kalorii w ciągu dnia i mieć nadwagę. Natomiast ja chciałem zwrócić uwagę na to, że ten problem jest wielopłaszczyznowy. Problem nie dotyczy tylko i wyłącznie fast foodów. To, że sobie zdelegalizujemy współpracę z fast foodami, to, że powiemy, że zestaw maty ma 1100 kalorii, to jest bardzo dużo kalorii, no co ty nie powiesz, kapitanie oczywisty, każdy wie, że w McDonaldzie rzeczy mają dużo kalorii. Poza tym ten zestaw maty nawet nie jest specjalnie smaczny, tam mamy potrójnego cheeseburgera, który nie jest jakimś nie wiadomo czym, są smaczniejsze, ładniej wyglądające rzeczy w McDonaldzie. Jest jakieś tam vanilla matcha latte, które większość osób narzeka, że jest niesmaczne, oraz są frytki. No frytki nie są jakimś też specjalnie mega jakimś kozackim daniem, ja przynajmniej frytek nie za bardzo lubię. Także nie można zrzucać wszystkiego na ten McDonald's. Problem jest wielopłaszczyznowy. Problem może dotyczyć tego, że za często dzieciom rzucamy przekąski, być może bo nie chciały zjeść obiadu, więc najlepiej sięgnąć po jakąś słodką przekąskę, żeby cokolwiek zjadło w ciągu dnia, nie? Być może właśnie z braku czasu, być może z braku czegoś innego, braku jakiejś świadomości. Być może problem dotyczy tego, że ogólnie dzieci chcą jeść na przykład to, co rówieśnicy i wtedy ten problem jest potęgowany, ponieważ widzą, że rówieśnicy mają jakieś tam inne słodycze, więc one też by chciały.
Problem może leżeć też w tym, że przekazujemy dzieciom naszą kuchnię ulubioną, czyli kuchnię taką powiedzmy tradycyjną, jakąś tam polską, którą my lubiliśmy w dzieciństwie, więc skoro my coś lubiliśmy, całe życie to jedliśmy, to przekazujemy to dzieciom. Tylko bardzo często właśnie może być to kuchnia teoretycznie zdrowa, teoretycznie nie jakaś tam przetworzona, ale to może być po prostu kuchnia tradycyjna staropolska, gdzie mamy bardzo dużo tłuszczu, bardzo dużo takich ciężkich rzeczy, wysokokalorycznych, no i być może nawet jeżeli jemy pozornie zdrowo, to i tak dostarczamy bardzo dużo kalorii i w konsekwencji tyjemy. Natomiast jeszcze chciałem nawiązać do tego wpływu rówieśników na to, co robimy. Również to samo jest w przypadku nastolatków. Nastolatek nie zaczyna palić czy pić, bo zobaczył reklamę alkoholu czy papierosów. Te reklamy są bardzo mocno ograniczone, a bardzo często robi to, bo robią to po prostu jego rówieśnicy. Być może robi to, żeby poczuć się mniej wyobcowany, czyli żeby poczuć się fajny, poczuć, że robi coś niezgodnego właśnie z prawem, co też jest bardzo atrakcyjne. No i właśnie musi się też czasem wyszaleć po prostu. Dlatego bardzo ważna jest też ta informacja w kierunku tego nastolatka. Ja też nie jestem żadnym ekspertem odnośnie wychowywania dzieci, ale to, że dziecko nie zobaczy reklamy alkoholu czy fast foodów, prawdopodobnie nic w tej kwestii nie zmieni, ponieważ będzie robić to, co robią jego rówieśnicy na przykład. Kolejna kwestia jest taka, że w tej debacie nad reklamą McDonalda bardzo często przewija się to, że dzieci są bardzo wrażliwe na reklamę, że nastolatki są też wrażliwe na reklamę. Natomiast, no dobra, wrażliwe na reklamę, zainteresują się tym makiem, być może jeżeli mają jakieś tam oszczędności, to sobie do tego maka ze znajomymi pójdą. Dobra, ale ja w wieku tych 14 czy 16 lat to miałem powiedzmy dychę, 2 czy 5 w portfelu i żal mi było wydawać, w sensie no nawet nie miałbym jak wydać, żeby codziennie do tego McDonalda chodzić, dlatego to nie jest tak, że dzieci po zobaczeniu reklamy czy nastolatki po zobaczeniu reklamy McDonalda będą tam codziennie chodzić, bo nie mają po prostu na to zwyczajnie kasy, więc okazuje się, że to raczej prędzej dorośli ze względu na to, że zarabiają, to raczej oni są skłonni iść w tą stronę, żeby codziennie jeść niezdrowe jedzenie, ponieważ nie mają żadnej edukacji dietetycznej i być może później wciągać w to dzieci, pokazując ten niewłaściwy przykład. No i na sam koniec też wielkim problemem w tej dyskusji jest to, że bardzo wiele osób chciałoby wszystko zdelegalizować, zakazać, powiedzieć twarde nie, żeby ludzie nie mieli wolnej woli, tylko po prostu żeby wszystko było zakazane, żeby zakazać najlepiej w ogóle funkcjonowania fast foodów, czy też zakazać reklamy fast foodów, reklamy alkoholu, że wszystkie reklamy są złe, że po prostu nie możemy mieć wolnej woli, ponieważ wychodzą z założenia, że ludzie są za głupi, żeby to ogarnąć samemu, że jak zobaczą tą reklamę, to na pewno ty miliony psychologów, ekspertów od marketingu tak na ciebie wpłyną, że od razu pójdziesz jak bezmózgie zombie i sobie kupisz coś niezdrowego. I te zakazy czasami są naprawdę mega absurdalne, na przykład zakaz reklamowania mięsa. No czy to, że w telewizji zobaczysz, że łopatka wieprzowa w Lidlu bez kości kosztuje 9,99, to to sprawi, że pobiegniesz do Lidla i kupisz tą łopatkę wieprzową? Czy to sprawi, że jakiś tam nastolatek w wieku 14 lat pobiegnie sobie kupi tą łopatkę wieprzową? No prawdopodobnie nie.
Wszelkiego rodzaju twarde zakazy tak naprawdę ogłupiają nas, sprawiamy, że nie jesteśmy w stanie podjąć decyzji samodzielnie. No i tak naprawdę być może nie przynoszą żadnego specjalnego rezultatu. Zatem na samym początku, moim zdaniem nie powinniśmy rozwiązywać problemów taką przemocą, ponieważ zakazywanie czegoś jest niczym innym, tylko po prostu przemocą. Zakazywanie reklam tego, zakazywanie reklam tego, to moim zdaniem nie rozwiązuje żadnych problemów, ponieważ ludzie i tak będą sięgać po to, po co chcą, ponieważ mają tak zbudowane nawyki, czy przekonania, czy po prostu preferencje. Moim zdaniem warto zacząć po pierwsze od tego, żeby zachęcać ludzi do ruchu. Być może jest to powiązane z tym, że dzieci mają olbrzymią ilość zajęć, olbrzymią ilość pracy domowej i być może tutaj powinno się coś trochę zmienić, żeby wygospodarować więcej czasu na ruch, zachęcać do tego ruchu. Druga kwestia to jest oczywiście jak najbardziej edukacja, zarówno edukacja w szkołach, ponieważ w szkołach nic o tej dietetyce nie ma, jak i edukacja osób, które się tym zajmują. Jak najbardziej dietetycy robią bardzo dobrą robotę, pokazując ludziom, co ile ma kalorii, pokazując, jak komponować fajne, zdrowe przepisy, wrzucając jakieś tam swoje przepiśniki, pokazując jakieś gotowe dania, które wyglądają fajnie, atrakcyjnie, a jednocześnie są zdrowe. Jak najbardziej bardzo dużo osób też robi świetną robotę w pokazywaniu ludziom, jak zmieniać swoje nawyki, z czego one wynikają, czy być może z podjadanie ze stresu, czy być może podjadanie z braku po prostu zajęcia, jak najbardziej. Oczywiście edukujmy ludzi w tym zakresie, to jest bardzo ważne. Natomiast nie chciałbym wychodzić z założenia, że trzeba wszystkiego zakazać, żeby wszystko było zakazane, ponieważ ludzie są za głupi, żeby to do nich dotarło. No i na sam koniec każdy oczywiście powinien wziąć odpowiedzialność za swój los, odpowiedzialność za zdrowie swoje i najbliższych, nie tylko zwalać na wszystkich innych, ponieważ zawsze w życiu najłatwiej jest rzucić na innych, zamiast patrzeć na siebie. Także Mata sobie będzie zarabiał hajs na reklamie McDonalda, McDonald będzie zarabiał hajs i budował fajny wizerunek, tak działa kapitalizm. Natomiast my, jeżeli mamy chociaż odrobinę mózgu, odrobinę oleju w głowie, to nie będziemy ślepo podążać za tymi reklamami, ponieważ mamy wolną wolę, czy iść do tego McDonalda, czy nie. Natomiast jeżeli tej wolnej woli, czy też dobrze wyrobionego światopoglądu jeszcze nie mamy, to fajnie, jeżeli ktoś stoi nad nami, typu rodzice, i pokazuje nam te dobre wzorce, ale oczywiście on nie zawsze tak musi być. Dlatego ja kibicuję zarówno wszystkim, którzy zmagają się z nadwagą i chcą zrobić coś w tym kierunku, zamiast tylko narzekać na to, na swój los, że to jest wina wszystkich innych, tylko nie moja. Kibicuję oczywiście również Macie, ponieważ gościa słucham, robi fajną robotę. McDonaldowi średnio kibicuję, ponieważ za nim nie przepadam, ale nie uważam, że jest złem całego świata i nie mam nic do kapitalizmu i konsumpcjonizmu. Także oczywiście możecie napisać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Jeżeli się podobało, zostawić łapę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie, zasubskrybować. I tym przydługim zakończeniem kończę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.